Oh baby, oh, oh, baby, oh, oh baby, oh.
Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z, ze Straży Pożarnej. I dzisiaj sobie, jak widzicie, rozmawiam ze Spajkiem. A właściwie to stoimy w ringu, będziemy się tu bić za chwilę.
Tak, witam. Zaraz będziemy...
Znaczy, to znaczy ja go będę bił, on będzie uciekał, ale no, o tym się przekona za chwilę. No patrzcie, przyszedł, dostali gonga.
Bum, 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 bum.
BUM! No, widzisz, już na tobie byłem, patrz. No.
Leży.
Zabieraj te śmierdzące giry.
Moje są pachnące, bo skarpetki miesiąc temu zmieniałem.
No. Aha, sorry, sorry. E, no, to Spajkiemu chodź, pokażę ci Spajki wszystkie wozy, chodź, chodź.
No.
Cip, cip, cip. O, zo zobacz jaki, widziałeś jaki gadżet.
O kurde. Ja wiedziałem, kto drze tego ryja.
Gadżet, gadżet.
Panowie, panowie, ej!
O, patrzcie, duszek przybiegł, co za
Pany!
Ty, bramę otwórz.
niespodzianka.
Yy, tam gdzie się drewno sprzedaje, gdzie to jest? Gdzie to jest?
Sterta się poli.
Sterta się pali, dosłownie.
No tartak, czy jak to się nazywa?
Tam widziałem czarny dym, jedziemy sprawdzić to.
No.
Dobra.
Panie kapitanie, czy mam jechać?
Mm. Co, widziałeś dym i już bierzemy wozy?
Tak, bierzemy wozy szybko.
No dobra, a ja sobie wezmę.
Czy mam panie jechać, kapitanie?
Yy, Szymuś, Szymuś, chodź do tego manika ostatniego.
No, pieszy! Gargulcu jeden.
Yy, I teraz tak, home i H.
E, napełniony mam wodą nawet. <laughs> Dobra, gdzie my lecimy?
To jest przy tam, gdzie ten staw się sprzedaje.
E, dobra, źle pojechałem, ale dobra.
Drewno.
Wy jedźcie w prawo, jedźcie w prawo i w lewo.
Dobra, je, jedziemy. Za późno, jedziemy jeden za drugim.
O matko. O matko, bo tu skręcamy tej. W ogóle kamera w tym, w środku, jak tak siedzę, to jakbym miał kilometr ją od siebie kierownicę jakby.
Ja też.
W ogóle czym ja jadę?
Manem.
Duszek, straż pożarna.
Dobra, muszę patrzeć na drogę, bo żem prawie coś rozdupcył.
Jak to teraz w prawo?
No, w prawo i w lewo. Ile wy macie na liczniku, że tak wolno jedziecie?
Nie wiem.
No Duszek wstrzymuje ruch.
To dawaj.
O, słupki kasuję. No nie wierzę, ty!
Zarzuciło mi trochę.
Gdzie?
Tamtym samochodem, tą Jariską mi się dużo lepiej jeździło. Ten, ten jakoś strasznie rzuca.
Słupek rozwaliłem.
Mhm.
Cicho, nie chwal się tym.
Ale to wchodzi w koszt.
Moment, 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 gdzie my jesteśmy w ogóle? To jeszcze cały czas prosto tutaj.
To jest biuro ekspedycyjne.
Dobra, to chyba tu. O, widzę dym, ty, ja pierdzielę! Panie!
Ja nie widzę, bo mam na najmniejsze ustawienia.
Ale się, ale się fajczą, ja pierdzielę.
Panie!
O kurde, teraz zauważyłem.
O chłopie! Ja pierdygo, no kto ten pociąg tu postawił?
To chyba tu się wjeżdża. No tu się poli, ty. Tuszek, ty żeś tu polił chyba to wszystko.
Ja, ja przyjeżdżałem, patrolowałem teren i patrzę, kurde, dym.
Dobra.
Dobra.
I jak to się robi i gasi?
Czekaj, wychodzisz, otwierasz te, czekaj, trzeba otwiera, otworzyć.
Co trzeba otworzyć?
No te, X-em.
Włącz myjkę ciśnieniową.
Czekaj. Dobra, Spike wyjazd.
O panie ty! Olno pitala. No urwało mnie.
Bo to daleko nie musisz iść, nie możesz chodzić. Gasimy. Dwa obiekty się palą.
Panie, mi się coś zrobiło.
Co?
Tej myjki nie mam.
Ciśnij R.
Duszek, jak ty tak daleko z tym zaszedłeś?
Nie wiem.
No ja, mnie już ucina tu w tym miejscu.
Dobra, te...
Ej, na serio, nie podchodź za blisko, bo to ucina.
Muszę ciofnąć. Najwyżej się zapolił.
<laughs> A auto ci się podpali.
Yy, Spajki idź do drugiego budynku podjeżdżaj. Podjedź do drugiego budynku.
Co to? A, dobra. Poli się, poli się.
Zostało mi dwa tysiące litrów wody.
Duszek.
Tak?
Bo to już tutaj jest nieźle spompowane.
Wziąć.
To pierwsze tu.
To weź tam.
Jeny, to się normalnie poli tej.
I to się nie chce ugasić, co najlepsze.
No też mówię właśnie, że to już jest nieźle spompowane. Weź no tą z lewej strony popsikaj trochę. Ja tu psiknę na prawo teraz. Może się ugasi.
A może we, weź ty chodź z lewej.
Mówisz?
Tak.
No, no co?
Może ty ugasisz. Nie wiem.
Panocku, mi się to nie chce gasić.
Zaraz tam przyjdziemy do ciebie.
Tutaj jakieś dopalacze dali temu ogniu.
Patrz, ugasiliśmy kawałeczek.
To?
Teraz tu gasimy.
Ten już ugaszony?
Tak.
Dobrze.
Gasimy ten drugi dziad.
Zostało mi osiemset litrów. Trzeba będzie jechać po dostawę.
Też mi się tak wydaje, że...
Wiesz co, tu jest woda obok, nie? Można napełnić.
Tak.
Nie, ja mam chyba osiem tysięcy litrów, bo mam strasznie ten chudy pomniejszony.
No bo ty masz tego większy pojazd.
Mam dwieście litrów tylko.
No.
Dobra, ja już jadę po ten, się tankować.
O matko, nie mam wody. Łył, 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 łył.
<laughs>
Więc zanim, zanim odpali, to daj spokój.
Panocku, tutaj wody za niedługo braknie na świecie.
Tylko czy tutaj da się gdziekolwiek zjechać, żeby tu nie wpaść?
No chyba nie, co?
Wiem, wiem. Czekaj, czekaj, ten e, samochód Szymona ma ten e, basen, gdzie można, skąd można pobierać wodę.
No to bierzemy od niego i ugasimy tamtą resztę.
No.
W ogóle to Spajki, czemu ty jeszcze tego nie ugasiłeś?
Czekaj. O, jest, dobra, podjeżdżaj.
Ty, no uderzyłem w ten budynek jeszcze.
<laughs> I mi ten.
Podjedź do tego basenu i tam...
Panocki tutaj są jakieś op... Nie chce się gasić.
Już tam idziemy ci do pomocy.
Pstyrta się poli.
Ja to już tu próbuję takim strumieniem lejącym w koło.
Tej, no to się serio nie chce zgasić.
A to coraz wyższe się robi.
O, ugasiło się. Gasimy tamto wszyscy wspólnymi siłami.
Które się ugasiło? Tam. Dobra.
Bo to się poli i się u- ugasić nie chce.
Kurde, ale gorąco.
No, gorąco.
No, paruwa taka z nieba leci. <laughs> Ukrop taki. Gdzie wy jesteście? No chodźcie gasić to.
No gasimy to, gdzie ty jesteś?
Wody nie mam.
A, bo ty teraz to gasisz.
No tamto już jest ugaszone przecież.
Faktycznie wody nie ma.
No.
Czekaj, to ja wezmę ci podjadę.
Ja już swoim ugaszę to. I tu już przecież poszło kupa, kupa wody.
Próbuję napełnić.
Kasło. Ugaszone. No co mnie, panie, tu zabierasz furmanykę? Dobra. Ugasiliśmy pożary.
Oba? Znaczy, no, fajnie.
Oba.
Ja jeszcze poleję wodą dla pewności.
Dobra.
Ło.
Bo mam trzy tysiące litrów niby.
No to nie marnuj już wody.
Starczy, idę.
Że jak tu możesz zanurkować, także uważaj.
Dobra, to może...
No przestań, ta, ta ciężarówka nie chce hamować w ogóle.
To może u siebie tam...
Dobra, ja już pędzę do remizę.
A ja muszę zamykać te...
Gdzie tu jechać, ty? Tu jakieś w ogóle nagie laski chodzą sobie, nie? Co tu się odbywa, ty? Jakiś konkurs w negliżu?
Co?
Jakiś konkurs w negliżu? Tu jakiś most, ale trzeba na niego wyciofać. Jakiś taki wąski troszkę.
Fajki, zaraz pójdziemy razem, tylko zamknę te boki.
Ktoś tędy już jechał, kurczę.
Dobra, jedziemy.
Pewnie duszek.
No bo ja tutaj przyjechałem, patrzę, dym czarny, pa... o.
Oho! No i jednak przyszła burza.
Papieża nie wybrali.
Co?
No czarny dym to papieża nie wybrali.
O.
User in your channel timed out.
No i nam wyrzuciło jednego strażaka w postaci Spajka.
Tak, tutaj nic się nie stało.
Ta, <laughs> chuj z nim.
Przynajmniej pożar ugaszony, to się liczy.
Ej, jeden z nas zginął w akcji pożarniczej.
Jeden tylko zginął. Tak. Niestety pamięć o nim będzie głęboka. Chyba.
Jak jego coś tam.
<laughs>
Panie, bo gdzie ta remiza? A w lewo. Już mówię, zgubiłem remizę.
Uciekła, U F O porwało.
Tak jak ciebie.
Tak. O kurde, to był ciężki pożar.
No, aż mi się gacie podarły. <laughs>
<laughs> Jak się schylałeś po wąż.
Tak. Powąż.
Tak. Oczywiście taka przypominajka. Nie brać odcinków na poważnie. Staramy się to robić.
No, koniecznie.
Staramy się to robić realistycznie, ale, ale z jajem, tak.
Ale z jajem.
Humorystyczna straż pożarna.
Wiadomo, to w końcu gra. Zresztą no, z duszkiem to się nie da nic na poważnie, nie?
<laughs> Gdyby to było realne życie, to wszyscy by się poważnie zachowywali.
No, no. No raczej. Eee, no i to by...
Nie, ty byś się, ty byś się śmiał całą drogę.
To, to. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
No dobra, no to co? No to, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mm.
User joined your channel.
Jest jeszcze odcinek?
I jeszcze jest.
No ty zmartwychwstał.
Zmartwychwstał.
No, wywaliło mi internet na chwilę.
No, także zostawcie po sobie znać w postaci komentarza, łapki w górę i w ogóle, i w ogóle. Także no i to tyle. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Tak, na razie.